Donald jest głodny. Chłopcy, jedziemy na piknik do Maka.
Witamy w McDonald's. Proszę złożyć zamówienie.
Domofon ma być cicho, bo Donald nie lubi się powtarzać. Donald chce trzy cheeseburgery, ale bez sera.
Czyli trzy hamburgery.
Domofon jest głuchy czy tylko popsuty? Donald chce trzy cheeseburgery bez sera. Donald musi dbać o linię. Dalej, dwa Big Maci, ale tylko z pojedynczym kotletem, bo Donald musi liczyć kilogramy. I mały, bardzo mały shake czekoladowy. O, i małe frytki. I porcję nuggetsów, ale tylko pięć.
W zestawie jest sześć McNuggetsów, proszę panów.
Więc niech domofon weźmie szóstego nuggetsa i wsadzi sobie go w dupę. Ja tu dbam o linię. Chłopcy, wasza kolej. Zamawiajcie. Ja wezmę kurczak burgera, ja lody, a ja frytki i... No szybciej z tym zamawianiem, ile można czekać? To już wszystko, wujku, to wszystko.
Razem czterdzieści osiem dolarów i siedemdziesiąt trzy centy.
Chłopcy, ile macie przy sobie pieniędzy? Ja mam czternaście dolarów, ja szesnaście, a ja dziesięć. Okej. Domofon!
Si.
Wykreśl z zamówienia Dolana trzy ostatnie rzeczy.